Dziś na naszym kanale czekolada i guma do żucia stoczą ze sobą bitwę. Będzie wesoło i pysznie. Witamy na kanale multi do Fun. Wow, uwielbiam gumę Mentos.
Ew.
Dlaczego ty masz Mentosy, a ja mam śmierdzącą cebulę? Nienawidzę tego. Robi mi się niedobrze. Co to jest? To chyba klepsydra. To znaczy, że musimy się ze sobą zmierzyć i sprawdzić, która będzie szybsza. Kurczę, nie wiem, czy uda mi się wygrać, ale spróbuję. Nie do wiary, że to robię. Myślę, że z Mentosami nie będę miała problemu. Zwłaszcza z tak dużym cukierkiem. Jestem pewna, że będzie to najsmaczniejszy posiłek w moim życiu. O tak, pyszności. Dlaczego wszyscy mają szczęście, tylko nie ja? Gdzie jest sprawiedliwość? Ale się nie poddam. Emma, skończyłam. To znaczy, że wygrałam. Wygrałaś? Czyli mogę pozbyć się reszty tej cebuli. <laughs> Jednak nie. Musisz to wszystko zjeść. Tak? No to zobaczymy, jak ci się spodoba aromat cebuli z moich ust. A ty oceń mój świeży oddech. Ojej, jak mi zimno. Jak tu śmierdzi. Mam nadzieję, że nie dostałam niczego kwaśnego. Jest! Dostałam strzelającą posypkę. Mam też dodatkowy smakołyk w strzykawce. Dziś jest ewidentnie mój dzień. Patrz, mam na języku prawdziwe fajerwerki. A to jeszcze nie wszystko. Za chwilę urządzę tu prawdziwy pokaz. Ale super, co? Ojej! Ile tu eksplozji! Mam pomysł. Może zapalę zimne ognie? Patrzcie, jak fajnie! Ojej, trzeba ugasić ten pożar. Mam nadzieję, że strzykawka pomoże. Kurczę, skończyło się. Uf, od razu lepiej. Kate, na co czekasz? Czas spróbować. Założę się, że te cukierki są niesamowicie kwaśne. Mogę mieć tylko nadzieję, że będzie inaczej. Kurczę, jak ich dużo. No dobra, próbuję. Fu, co za kwasota! Widzę to po twojej reakcji. Co się dzieje? Co wy robicie? Jeśli chcecie zmierzyć, skąd pochodzi takie kwaśne promieniowanie, to idźcie do Kate.
Ojej, Kate. Chyba zaraz zostaniesz oblana czekoladą. Szykuj się. Oj, dlaczego mi to robicie? Chociaż to jest całkiem smaczne. Ale po co wylaliście mi to na głowę? Teraz cała się kleje. Zabieram te cukierki. Trzymanie ich w pobliżu ludzi jest niebezpieczne. Schowam je jak najdalej. To było bardzo dziwne. Bycie oblaną czekoladą z pewnością nie jest zbyt przyjemne, ale dosyć smaczne. No i wesołe. Mam nutellę. Uwielbiam ten czekoladowy krem. A ja mam tubkę gumy. Chcę jak najszybciej jej spróbować. Super. Jakie dobre. Rewelacja. Chcę dokładkę. Tylko jakoś ciężko wycisnąć ją z tej tubki. Jak to zrobić? Wiem! Po co ja się męczę? Przecież są nożyczki. Odcinam i tubka otwarta. Ale ja jestem mądra. Palce lizać. Ja też mam problem. Jak otworzyć ten słoik? O, udało się! Kurczę, tu jest jeszcze jakaś folia. Ale z nią sobie poradzę. O, udało się! Patrz, to Nutella! Pyszności, uwielbiam czekoladę. Nie mogę się oderwać. Szkoda, że siebie nie widzisz. Wpadłam na genialny pomysł. Mary, chcę połączyć gumę i twój krem czekoladowy. Mogę? No pewnie. To jest naprawdę dobre. Teraz spróbuję nadmuchać ogromnego balona. Uda ci się. A ja go przebiję. Okej. No to zaczynam. Patrz. Bum! Co to było? Myślę, że wyszło naprawdę zabawnie. Zgadzam się. A tak będzie jeszcze weselej. Nie wiedziałam, że smarowanie się kremem czekoladowym to taka frajda.
Uwielbiam Kinder Joy. Spójrzcie, mam prawdziwy zamek z gum. Jak fajnie! Ale ja mam fajniej. Nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić, co jest w środku. Nie przeciągajmy. Którą połowę odkryć jako pierwszą? Dobra, niech będzie ta. Ojej, to zabawka. Za chwilę ją złożę. Malutkie zwierzątko w uroczej koronie. Jakie to słodkie. I to nie wszystko. Jest i kolejna zabawka. Ale super. To dla ciebie, Kate. Dziękuję bardzo. To naprawdę piękny pierścionek. Ojej, troszkę mnie poniosło. Nie można zapomnieć o pysznym deserze. Uwielbiam te chrupiące kuleczki. To niesamowite. Zjadłam. Dobrze, że mam więcej. Rewelacja. Nie potrzebuję żadnej łyżeczki. No okej, ja też chcę jak najszybciej zjeść te gumy. Wyglądają niesamowicie pysznie. I nie tylko wyglądają, są takie smaczne. Super! Nie mogę się doczekać, kiedy to wszystko zjem. Kate, naprawdę zamierzasz to wszystko zjeść? Oczywiście! Wyglądasz, jakbyś jadła ośmiornicę. Rzeczywiście, ale będę jadła dalej. Przygotujcie się jeszcze troszkę i pokażę mistrzostwo w dmuchaniu balonów. No dalej, wierzę w ciebie. Ojej, nie sądziłam, że balon może być taki duży. Dlatego myślę, że za chwileczkę pęknie. Oj! Kate chyba musi odpocząć. Subskrybujcie kanał multi do Fun, aby nie przegapić najzabawniejszych i pysznych challenge'y. Z nami zawsze jest wesoło.